Dzień dobry, wracam na dziką rzekę w zupełnie inną okolicę. Zobaczyć, czy tutaj efekty będą może chociaż trochę lepsze niż ostatnio. Godzina 6:38, jest to już trzecie miejsce, które dzisiaj odwiedzam na tej wodzie. Najpierw zarzućmy zestawy. Prawa wędka, od razu dendrobena i zobaczymy, co się wydarzy. Woda bardzo podobnie płynie po całej szerokości rzeki. Nie zauważyłem żadnych większych dołków. I mój plan jest taki, że przynajmniej prawym kijem będę łowił w okolicach środka wody, tylko przy rzucaniu muszę uważać na to drzewo. Nie ma problemu. Nie trzeba rzucać daleko, ale kołowrotek od razu daje na luz, bo nie wiem, co tu się może wydarzyć. Na drugą wędkę założyłem 4 pinki i planuję ten zestaw położyć bardzo blisko tego pochylonego drzewa przede mną. Plan jest dobry, zobaczymy, jak będzie z wykonaniem. Spłoszyłem jakąś rybę. Niedobrze, ale to znaczy, że jest tutaj życie. Nad tą rzeką jestem dzisiaj mniej więcej od 3 rano. Do 4 szukałem jakiegokolwiek stanowiska. Wszystkie moje pineski zaznaczone na mapach Google, czyli stanowiska, które znalazłem 2 lata temu i w zeszłym roku, właściwie nie istnieją. Nie ma dojścia, nie ma dojazdu. Trzeba by kosić trawę. Postanowiłem jednak poszukać czegoś innego. Pierwsze miejsce, które znalazłem, rozłożyłem się, zrobiło się jasno, zobaczyłem, że tam nie ma absolutnie wody, maksymalnie 20 cm. Miejsce numer 2 było troszeczkę głębiej i tam nawet udało mi się złowić dwie ryby. O, tutaj coś próbuję na te pineczki. Ale miałem do wyboru albo łowić na bardzo, bardzo płytkich miejscach, takich typu 30 do 40 cm, albo w rynnie na drugim brzegu, gdzie płynęło całe mnóstwo zielska. Ale dwie ryby były. Po przerzuceniu drugiej wędki nie było na niej dendrobeny, znowu coś stuka. Dobra, spróbujmy to wciąć, ale <laughs> na zakręconym kołowrotku pewnie było łatwiej. Zobaczymy, co nas tak dręczyło. Cóż to jest za potwór? Tak jak myślałem, mały klenik. To z pewnością jest dobre kleniowe miejsce. Ale obawiam się, że poza takimi klenikami ciężko tutaj będzie o cokolwiek. Myślę, że na spinning byłoby tutaj bajecznie, ale w woderach bez bym nie próbował. A teraz chyba jest niespodzianka. Czyli tej, która porywało mi zielsko, jest ryba. Prawdopodobnie huknęła przy zwijaniu zestawu. Jestem tego prawie pewien.
Poczułem takie mocne uderzenie w trakcie. I mamy drugiego klenika z tego miejsca. Tak jak przypuszczałem, tutaj będą same kleniki. Jest po prostu za płytko, ale was to tutaj pewnie jest całkiem sporo. Może kiedyś wodery i jakiś dziki spinning. Całkiem mały. <laughs> Przydałyby się większe. Ale niestety po tych dwóch klenikach przestało się dziać cokolwiek, więc postanowiłem, że skoro łowienie tam było bardzo trudne, o 6 spakowałem wszystkie rzeczy i tak oto wylądowałem w tym pięknym, malowniczym miejscu. Jest jakieś życie, coś się działo już na lewym kiju, pewnie jakaś drobnica, ale zawsze to coś, więc podejrzewam, że tutaj już zostanę. Woda płynie dosyć delikatnie, na oko na jakieś 40 gramów. Od czasu do czasu przy powierzchni widać jakieś małe uklejki. Oczywiście kiedy chcę wam je pokazać, to zniknęły, ale tak to już bywa. Plan na to łowienie jest banalny. Nie będę grubo nęcił, nie będę robił kul. Myślę, że nie ma potrzeby robienia wałków. Będę nęcił tylko koszykiem. Jeżeli gdzieś na jakiejś linii zobaczę ślad życia, natychmiast się tam klipuję. Ale póki co ślad życia inny niż uklejka. Ale póki co 10 minut. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Coś stuknęło na dendrobenę. Dosyć delikatnie, ale stuknęło. A zapomniałem wam powiedzieć, że te oba kleniki złowione na poprzedniej miejscówce były na dendrobeny. Na pinki nie działo się właściwie nic. Tutaj jest sama drobnica, nawet uciekła, kiedy podnosiłem zestaw. Także przy brzegu nie połowimy. Moje pinki raczej nie są w najlepszej kondycji, ale są. To się liczy. Innych robaków nie ma. Dzisiaj jest poniedziałek, nie było gdzie kupić rano. W takim razie nie ma wyjścia. Łowimy z okolic środka rzeki. Jest ryba na pinki. Od razu w brzeg, nie? No bo gdzie będziesz płynąć, jak nie w brzeg? A, czyli jest tu jakieś życie. Ryba wcale nie taka najmniejsza się wydaje. Mam nadzieję, o, wpłynęła w brzeg. Dlatego mam długie kije, ciężkie rzeczne federy, żebym mógł bez problemu te rybki wyciągać. Certa! Jak ja dawno nie złowiłem certy. Ale to dobrze, że są tutaj certy, bo jest szansa, że dzięki temu coś się będzie regularnie działo. Uhuhu, już po ciebie idę, zejście strome, spokojnie. Oj, oj.
Odpłyniesz? Odpłynęła. Zdążyła mi czmychnąć, niechcący. Dołożyłem jedną żywą pinkę i jedziemy dalej. Zaraz sobie przyniosę podbierak bliżej, po prostu go daleko zostawiłem. Ale to nic. Wcześniej był strzał na dendrobenę, zobaczmy co z nią. Ależ tutaj jest wszędzie płytko. Ten koszyk od razu wyskakuje z wody, ale dendrobena widzę jest. Nie wygląda nawet na dotkniętą, więc może po prostu coś najechało na żyłkę. Tę wędkę testowo rzucę blisko drugiego brzegu. Widzę, że nawet w jednym miejscu woda stoi. Może być ciekawie. Strasznie płytko, ale zobaczymy. Może jakiś fajny klenik się tam kręci. Jest sporo kamieni. Może tam są jakieś ciekawe ryby. Branie drugie. Lepsza ryba. Na pewno lepsza. Podbierak sobie już przyniosłem, spokojnie. O, zdecydowanie lepsza. Mówiłem, że te śmierdzące pinki będą dobre. Tylko ta ryba już mi wchodzi w drzewo, więc muszę zejść na dół. Ale tu mam delikatny przypon. Dobra, dobra, i jedziemy z tobą. Jedziemy czy nie jedziemy? Jedziemy. Dobra, była w jakimś zaczepie, ale wyszła. Szczęśliwie. No i nawet wypłynęła w stronę środka rzeki. O to już raczej certa nie będzie. Chyba nie ma takiej możliwości. To jest po prostu dobra ryba. Zabetonowała się, dobra, idzie, idzie. Kurczę, tu są ryby. Ciekawe co. Oby nie klenik, wszystko inne. Chyba mamy leszcza, pierwszego mojego w życiu z tej wody. O cie! I to ładniutki. Niestety przepakowując się zapomniałem zabrać maty, ale tutaj jest trawa. No gościu, przykro mi. Zawsze mam to jak raz wyjąłem, kiedy brałem kołyskę. 50. Całkiem dobra ryba. I z takiej małej rzeki leszcz 50 cm. Ale ty jesteś ciężki strasznie. Najedzony, co by świadczyło o tym, że pokarmu macie tutaj sporo. I moje śmierdzące, troszkę zepsute pinki. Mniej więcej rusza się 10 na całe opakowanie.
To po prostu zaczęło działać. Dendrobena? Nie bardzo. Ale napineczki, piękny, rzeczny leszcz z pięknej, dzikiej rzeki, cieszy niesamowicie. A najzabawniejsze jest to, że dopiero rozmawiałem ze znajomym i mówiłem mu, że tutaj chyba nie ma leszczy. To jest leszcz. Tak musiał mi pokazać, że się nie znam. To może tu na pewno nie ma amurów. No to już pewnie nie zadziała. Czy znajdzie się jeszcze ruszający się robak? Znajdzie się. Moja dzisiejsza mieszanka do łowienia to naprawdę niezły miks. Mam tutaj zanętę waniliową, zmieszaną z gliną Double Lim, mniej więcej pół na pół. Dodatkowo to, co zostało mi z wczorajszego łowienia na metodę, czyli pelet 2 mm, method mix. Dzięki temu mam tutaj bardzo różne frakcje. Może tym rybom się to spodobało. Ale zdecydowanie najpiękniejsze jest to, że mamy 4 ryby i 3 gatunki. Fantastyczna sprawa. Są 2 klenie, jest certa i jest pierwszy leszcz z tej rzeki. Coś wspaniałego. Coś się delikatnie dzieje znowu, po dłuższej przerwie. Mamy. Tak? Czy nie? O, była malutka, a jest. <laughs> O, mamy uklejkę. Gatunek numer, żebym się nie pogubił, 4 dzisiaj. Robaki niezniszczone od razu wracają. Za daleko chyba, co? A te żółty takie z boku, dziwne, nie mam się jak zaklipować, żeby to było sensowne. Załóżmy, że jest ok. Prawa wędka na drugim brzegu nie zadziałała, więc już leży mniej więcej na tej samej linii co lewa. Tutaj ewidentnie coś się czasami dzieje. Wcześniej mówiłem, że z pewnością nie będę grubo nęcił, ale zacząłem się jednak nad tym zastanawiać, bo może zrobienie dwóch takich małych kul z zanętą zwabiłoby mi tutaj ryby. Ale niestety ja cały czas mam wrażenie, że rybostan tej rzeki jest bardzo, bardzo mały. I nawet taką ilością zanęty, takimi dwiema dużymi garściami byłbym w stanie te ryby z okolicy wykarmić. Póki co wstrzymam się, obyło stuknięcie. I po prostu będę obserwował, co się dzieje. Od złowionego leszcza minęło jakieś 30 minut, nic się nie dzieje, a ja już musiałem stamtąd uciec, jest już tak gorąco. Na szczęście to wielkie drzewo cały dzień będzie dawało cień. Godzina 7:52, a już mamy 23 stopnie, a dzisiaj w ciągu dnia ma być 31. O, rybitwa, czyli jakaś drobnica jest. Życie wyparowało stąd.
Nic się nie dzieje, zupełnie nic. A w związku z tym ten drugi kij, czyli dendrobenę, rzucę w trochę inne miejsce. Ta dendrobena jest nawet niedotknięta póki co, ale z jednej strony spadła z haczyka. Podejdziemy kawałek dalej. Myślę, że tutaj to miejsce pod pochylonymi gałęziami może być całkiem ciekawe. Tylko Tomek, weź tam traf. Ach, za blisko brzegu chyba, ale niech będzie. I teraz tylko wrócić do podpórki. Zobaczymy w ten sposób. Od leszcza minęło już naprawdę sporo czasu i zaczynam bardzo poważnie rozważać to nęcenie. Ale jeszcze zaczekam. Robi się tak gorąco, może to przez to te ryby odcięła. To jest bardzo płytka rzeka. Nie wiem, czy gdzieś tutaj jest chociaż metr wody. O, coś delikatnie się ruszyło. Mimo że jestem daleko od wędek, to bez problemu wszystko widzę. Ale to było bardzo delikatne. Prawdopodobnie znalazłem powód, dlaczego odcięło mi ryby. Na początku wyglądało to optymistycznie, ale chwilę po leszczu usłyszałem, jak coś się rusza tutaj w krzakach, chwilę później po drugiej stronie, później z mojej prawej. I przed chwilą widziałem, jak jakieś zwierzątko przepłynęło na drugą stronę, tam weszło do nory, chyba jej złapałem telefonem. Prawdopodobnie wyszło to w jakości kiszonego ogórka, ale może zobaczymy, co to jest. Obstawiam, że wydra, która mi po prostu spłoszyła ryby. Ale jeżeli ja spłoszyłem ją, to w końcu się pojawią. Trzy delikatne stuknięcia. Ja muszę iść do cienia, tu się nie da wytrzymać w tym słońcu. Jest już 9:00, nie działo się zupełnie nic. Prawa wędka jest blisko drugiego brzegu. Lewa, nic się nie działo na środku, rzuciłem blisko mojego brzegu. I widać, że stukają tam uklejki, ale nic więcej. Bardzo delikatne i sporadyczne puknięcia. I szczerze mówiąc, nie potrafię rozgryźć tej rzeki. Drugi raz z rzędu dzieje się to samo. Przyjeżdżam na jakieś miejsce, łowię samym koszykiem, mam dosyć szybko dwie ryby. O, jak tam drobnica pouciekała. Jest? Nie ma? Jest. Ale pewnie ukleja. O właśnie. To nie o uklejki nam chodzi. Cóż za piękne robaki, ale zaczęły się budzić do słoneczka. Może to nam trochę pomoże. A wracając do tego, co mówiłem, nie za bardzo rozumiem, jak ta rzeka działa. Czy tutaj jest tak mało ryb, że po prostu w okolicy były dwie? Złowiłem dwie i to by było na tyle w tym miejscu. Czy może jednak powinienem grubo zanęcić? A może pora dnia już jest taka, że te ryby mają wszystko gdzieś. Ale gdyby wyszły do powierzchni, myślę, żebym je widział. Jeżeli przede mną czasami przepłynie jakaś uklejka, to zdecydowanie widzę jakiś ślad, a tutaj właściwie już nie ma oczkowań. Strasznie się to wszystko uspokoiło. Godzina 9:02. Jeżeli do 9:30 mniej więcej nie wydarzy się nic, robię tę kulę, zanęcę i zobaczymy, czy to pomoże, czy te ryby się tutaj gdzieś pojawią. I zanęcę po prostu środek rzeki, tam gdzie miałem te dwa brania.
Przez 30 minut wydarzyło się tylko tyle, że urwałem prawy kij. O, jest branie. Ale ryba niezbyt potężna. Pewnie ukleja. Tylko trochę większa. Zerwałem prawy kij, rozłożyłem pikera, którego prawie celowo rzuciłem właściwie pod nogi. I coś się dzieje, ale to nadal nie o to chodzi. Ukleja jak to ukleja. Na mojego rzecznego, ciężkiego federa założę dendrobenę. I to będzie kij, którym będę łowił w kulach, które zaraz zrobię. A pikerem na robaczki będę łowił kawałek dalej. Na robaczki, znaczy na apinki. O, jakiś klenik tu próbował zebrać coś. A mój koszyk był dosłownie pode mną. Robaczki trochę oskubane, ale skoro tu jakiś klenik coś próbował. Myślałem, że go widzę, ale to patyk. Zanętę najpierw zamieszam, bo z całą pewnością wilgotniejsza jest na spodzie. Dzisiaj szybko wysycha na tym upale. Zrobię dosyć małe te kule, oczywiście mocno spłaszczone, żeby się utrzymały w nurcie. Zrobię małe, a więcej, żeby szybciej zadziałały. Godzina 9:39, ja tutaj z pewnością nie zostanę dłużej niż do 12. Dzisiaj ma być 31 stopni, a to zdecydowanie już nie jest temperatura dla mnie. Nie ma sensu tego doklejać, mocno się trzyma, a musi dosyć szybko zapracować. Jest tutaj dużo drobinek, jest pelet dwójka. Może zadziała. Mniejszymi kulami jeszcze nie nęciłem na rzece. Całkiem może być. Nawet dokładnie widzę jeszcze smugę po zanęcie, więc będę miał, no tak, krzaki. Dosyć łatwe rzuty. Idealnie. A drugi kij mniej więcej w kulę. Zahaczyłem coś za plecami, ale załóżmy, że wpadło nie najgorzej. 9:42, teraz po nęceniu zostawiam to na, nie wiem, 20 minut, może pół godziny, jeżeli nic się nie wydarzy i będę się zastanawiał, co robić dalej. W słońcu już się nie da wytrzymać. Po nęceniu nic się nie dzieje, ale pojawiło się jakieś życie. Przy drugim brzegu płynie klapek. Ładny, fioletowy. Póki co największa atrakcja od prawie 2,5 godziny. Płyń, klapku, płyń. Godzina od nęcenia, jedyne co się wydarzyło to na pikerku bardzo delikatne stuknięcie.
Zobaczmy. Nic. Robaki są. Oczywiście od czasu do czasu przerzucałem zestaw. No robaki troszkę zniszczone, ale to umówmy się, że raczej nie była poważna ryba. Jedyne co się zmieniło, to od czasu do czasu przy powierzchni widać uklejki. I zupełnie nic więcej. O ty, puszczaj. Dziękuję. Przyjeżdżając na tę rzekę w ubiegłym sezonie, w pełną lampę, w mega upały łowiłem ciekawe ryby. Może nie było ich bardzo dużo, ale trochę było. Pamiętam, że w takie upalne dni zdarzały się małe brzany, zdarzało się całkiem sporo cert i na pewno kleniki. I albo to jest po prostu złe miejsce i ja bardzo przyfarciłem na samym początku certą i kleniem, albo nie wiem. Na drugim kiju robaki nawet niedotknięte. Godzina 10:45. Jeszcze chwilę zostanę. Ja cały czas wierzę, że tutaj się coś wydarzy. Tylko zdążyłem usiąść na fotelu, jest branie na pikerze. Ale bardzo delikatne. O, obawiam się, że uklejkowe, ale zobaczmy. Przynajmniej spróbujemy. To ja trąciłem drugi kij. O, raczej ukleja. O, tego gatunku z pewnością tu nie brakuje. Zachodzi pewna obawa, że skończyły się dendrobeny się, tak? Nawet jednej już nie ma? O kurczę, to się nie powiodło. A chciałem zacząć łowić na połówkę dendrobeny, żeby zobaczyć na trochę inną przynętę. Ale nie. Na razie wygląda to tak, że jest klątwa dzikiej rzeki. Dwie złowione, całkiem ciekawe ryby i kaplica. Branie niemożliwe. Oj, nawet lepiej wyglądało. Ukleja. Jestem pewien. No jeszcze spadła. Aż, a nie, jeszcze gorzej jest. Taka duża, że jej nie zauważyłem. Oby nie ukleja. Obawiam się, że kolejna ukleja. Jeżeli tak, o, zdecydowanie ukleja. To na ostatni rzut zrobię coś zupełnie innego. Jeszcze coraz mniejsze te uklejki. Założę ziarno gotowanej kukurydzy, zostały mi z ostatniego wyjazdu. I w ten sposób już zobaczę, co będzie do samego końca, bo łowienie uklejek to nie jest to, o co mi chodzi. Tylko założę nowe, bo zahaczyłem o trawę. Wyjąłem jeszcze jedną uklejkę, ściągając drugą wędkę. Chodź malutka. Zasuwaj. Na ziarno kukurydzy, żeby nie było wątpliwości. Mam takie dziwne wrażenie, że w tym sezonie ta rzeka mnie trochę nie lubi. Drugi raz z rzędu łowię dwie ciekawe ryby na starcie. Kaplica, nic więcej się nie dzieje. Zostało mi trochę pinek, które już były w średniej kondycji. Wrzuciłem je tutaj do wody, bardzo celowo. Tutaj wszystko widać. Zostało mi trochę gotowanej kukurydzy z wczoraj. I moja zanęta. Zanim dojadę do domu, to już będzie skiśnięta, więc pozbywam się jej już teraz.
I większość wyrzucę oczywiście dalej, ale zależy mi na tym, żeby trochę kukurydzy spadło bardzo, bardzo blisko. Jutro prawdopodobnie przyjedzie tutaj mój znajomy i da mi znać, czy ta kukurydza tutaj zalega, czy nie. Jeżeli coś wyje tę kukurydzę, jest jej tu jakieś 300 gramów, to znaczy, że byłem po prostu o złej porze. Po raz drugi przyjechałem trochę za późno. Wszystkiego się dowiemy. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.